Witajcie na kanale Pobite Gary, gdzie gotujemy z przymrużeniem języka. To jest seria Party nie na żarty, czyli miejsce, gdzie pokażę Wam, jak przygotować odjechaną przekąskę, danie główne, deser, w których, mam nadzieję, zakochają się Wasi goście. Oczywiście przepisy te możecie wykorzystać w każdy dowolny sposób. Jeżeli widzicie w tym pomysł na śniadanie, obiad czy kolację, no to proszę Was bardzo. Ze swojej strony proszę Was tylko o udostępnienie tego filmu dla innych, zostawienie łapki pod filmem czy suba na kanale. No to jest dla nas na pewno motor napędowy do dalszego działania. No dobra, ale czas wziąć się do roboty, czas na siódmą odsłonę naszego imprezowego jedzonka, a więc lecimy. A zaczynamy od punktu pierwszego każdej imprezy, czyli od przystawki. I tu proponuję coś nietypowego, coś co powinno zaskoczyć waszych gości, a będą to chrupiące łyżeczki na słodko. Chciałbym powiedzieć, że czas zakasać rękawy, ale jak widzicie, no dzisiaj ich nie mam. Nie przeszkadza to jednak w zobaczeniu, co nam będzie potrzebne do tego przepisu, a jak zwykle wszystkie składniki umieszczam w opisie pod filmem. Ok, na początek w ruch idzie łyżeczka i gotowe kruche ciasto. No, przyda się też pewna w miarę taka ręka w odrysowywaniu. Rozwijam więc ciasto na desce, przykładam łyżeczkę i zaznaczam nożem jej linię, wycinając jak najwięcej egzemplarzy. I teraz trzeba zrobić mały myk, bo jak wiecie, zarówno widelce, jak i łyżeczki nie są płaskie, a lekko wygięte w górę. No i właśnie taki kształt postaram się nadać swoim łyżeczkom, a to za pomocą papieru do pieczenia zwiniętego w cienki rulon. Na rulon przekładam więc wycięte kawałki ciasta i wsadzam je do piekarnika tak na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Łyżeczki mamy wypieczone, czas nałożyć serek ricotta i zrobić w nim niewielkie wgłębienie. Przyznam, że nie często się to zdarza, ale dzisiaj postanowiłem zrobić przekąskę na słodko, no więc ci, którzy lubią jakby bardziej wytrawne opcje, mogą tutaj postawić na ser camembert, ser brie, no cokolwiek, co tylko lubicie. W zagłębieniach mojej wersji łyżeczek umieszczę marmoladę brzoskwiniową i sami powiedzcie, czy nie skusilibyście się na taką przekąskę na imprezie? No pewnie, że tak. Wszystko podane w ciekawej i niebanalnej formie, więc już na początku swojego party zapunktujecie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale całość została wykonana tylko z trzech składników, więc Archie, strzeż się, no tobie udało się w ostatni wtorek zrobić keto pizzę z patelni i nadziewane papryczki tylko z czterech rzeczy. Ja dorzucam to trzyskładnikowe cudeńko, a co mamy dalej? No, coś konkretniejszego. Przechodzimy do dania głównego i skoro obiecałem coś konkretnego, to tak też będzie. Na stole ląduje naprawdę prosta w przygotowaniu nadziewana pieczeń, więc powiem Wam jedno, żal będzie, jeżeli nie spróbujecie jej zrobić przy najbliższej okazji. Mam nadzieję, że już oblizujecie się na sam widok, ale zanim pozwolimy sobie na pierwszy kęs, no to czeka nas odrobina pracy. Oto składniki potrzebne do zrobienia pieczeni, a skoro wszystko jest już przygotowane, no to lecimy z przepisem.
Do miski z mielonym mięsem przekładam pokrojoną w kostkę cebulę, doprawiam ostrą mieloną papryką i granulowanym czosnkiem. Dodaję teraz sól i pieprz, przesypuję do całości bułkę tartą i dodaję jajko. No dobra, to co potrzebne jest już w misce, pora wymieszać składniki ręką. Praca podobna jak przy robieniu kotletów mielonych, więc co niektórzy z Was pewnie będą już mieli wprawę. Masa na pieczeń jest gotowa, pora nadać jej odpowiedni kształt. Wykładam foremkę papierem do pieczenia i przekładam do niej mięso. Całość ugniatam i formuję w masie niewielkie korytko. Przyznam się Wam, że w tego typu przepisach lubię jedno. Do mięsa dokładać jeszcze więcej mięsa. Od góry układam więc plastry boczku, na boczek ląduje serek topiony, na serek topiony idzie ser żółty, a od góry całość uwieńczy warstwa zrobiona z czterech jaj. Pozostało tylko doprawić to dzieło i wstawić do piekarnika tak na dwie godziny. I teraz właśnie jest ten moment. Pora na upragniony kęs z naszej własnoręcznie przygotowanej pieczeni nadziewanej smakołykami, od których ślinka aż cieknie po brodzie. Wspaniała sprawa przy tak niewielkim nakładzie pracy. Pięknie, pięknie, aż język mięknie, a tutaj przecież czeka nas jeszcze finał dzisiejszego odcinka, czyli deser. A na zakończenie kolejne zaskoczenie, bo pokażę Wam przepis na tort bez pieczenia, a w dodatku bez biszkoptu. No jeśli ktoś pomyślał, że zwariowałem, no to oświadczam, że nie. Przepis na takie cudo zobaczycie już zaraz na ekranie. Ciasto bez pieczenia, bez biszkoptu, no śmiałe deklaracje, ale nie bez pokrycia. A do jego zrobienia potrzebne są następujące produkty. Kto jest spostrzegawczy, ten już z pewnością dopatrzył się, czym zamierzam zastąpić biszkopt dzisiejszego tortu, a będą to czekoladowe batony Kinder Bueno. Kroję więc batoniki na kostki i rozmieszczam na spodzie tortownicy. Brzegi wykładam pokrojonymi kawałkami truskawek i plastrami bananów. Pora na krem i nie sięgnę tutaj po żadnego gotowca, a raczej po mikser, no bo w kilka minut można zrobić domową wersję kremu. Do miski wlewam zatem śmietankę, dodaję serek mascarpone, esencję z wanilii, a na koniec cukier puder. Mikser idzie w ruch i po kilku minutach można wykładać gotowy krem na czekoladowy spód. Wszystko dokładnie wyrównuję, po czym odstawiam ciasto do lodówki. Po schłodzeniu przy pomocy chochli robię w środku ciasta zagłębienie. Tak, tak, wiem, mam coś dzisiaj z tymi zagłębieniami, no ale tak sobie myślę, że skoro mamy czekoladę na dole, to czemu by jej nie dać też na górze? Do otworu wlewam rozpuszczoną nutellę, potrząsam tortownicą, aby lekko rozeszła się po powierzchni i ponownie odstawiam do schłodzenia. Tak jak obiecywałem, tak też zrobiłem. Ciasto bez pieczenia, bez biszkoptu, co tylko pokazuje, że jak się chce, to można. W dodatku znajdują się w nim przysmaki, które wielu wręcz uwielbia. Kinder Bueno, Nutella, krem i owoce, a od góry posypka z orzechów. Naprawdę super połączenie. Napiszcie, jak oceniacie dzisiejszy zestaw, czyli przekąskę, danie główne i deser, który przepis według Was wyszedł najlepiej i najbardziej smakowicie.
Ja tymczasem żegnam się z Wami, zachęcam Was do oglądania innych serii, no bo każdy z nas pokazuje coś innego, coś zaskakującego, więc warto z nami zostać. Trzymajcie się!